Kawa z rana to jak bita śmietana. Dzień dobry, właśnie dopijam moją kawkę. <laughs> Robię śniadanko, które zaraz zobaczycie na zdjęciu i lecimy dalej. Dzisiaj, kochani, totalnie na spontanie, nieprzygotowana. Film będzie chaotyczny, także miejcie to na uwadze. <laughs> Przepraszam, po prostu się nie przygotowałam z tego względu, że namówił mnie do tego filmu mąż. A mianowicie zabieram Was do sklepu myśliwskiego, który znajduje się w stanie Pensylwania. Wygląda tak. No i co? I chcę Wam pokazać, co mnie w nim po prostu zaskoczyło. Zaczynamy. Wchodzimy do sklepu. Sklep jest ogromny i zaraz zobaczycie różne wystawy, które Wam pokażę i nie tylko. Dla miłośników broni, jeżeli ktoś na przykład mieszka w Pensylwanii na stałe, to bezpośrednio taką broń może sobie zakupić na prawo jazdy. Nie potrzebuje żadnego zezwolenia i tak dalej. Wystarczy okazać prawo jazdy. No, czekaj, czekaj. Ładna. Jaka cena?
trzysta pięćdziesiąt.
Nie jest droga.
Nie. Cztery stówki, trzysta pięćdziesiąt.
W sklepie również znajdują się akwaria, taka atrakcja dla dzieci, w których są ogromne ryby, żółwie i tak dalej. A przy okazji ja już zgłodniałam patrząc na te ryby, bo jeszcze zapachniało mi pysznym jedzeniem, więc poszliśmy na górę do takiej jadłodajni i zobaczcie, jak wyglądają stoliki. Każdy jeden stolik ma całkiem inne przyozdobienie. No dla mnie to wyglądało bardzo, bardzo ładnie. Co żeśmy zamówili? Zamówiliśmy na szybkiego hamburgery, ale nie takie zwykłe, tylko z mięsem z bizona. To było po prostu pyszne. Po zjedzeniu tej pysznej buły chciałam pokazać Wam, jak to od góry wyglądało. Jak możecie zauważyć, pierwsza wystawa jest taka i pomiędzy właśnie tą wystawą są przeróżne sklepy z namiotami, z menażkami, z nożami, z lornetkami, z kuszami, z bronią, jak żeście widzieli, a nawet możecie kupić adidasy. I ja właśnie po to do tego sklepu przyjechałam. Natomiast mój mąż przyjechał tutaj do tego sklepu, żeby zobaczyć sobie broń i różne takie inne gadżeciki męskie, także patrzcie na to też, kobitki, zwracajcie uwagę, co wasi mężczyźni lubią, żeby byli uśmiechnięci. Zaraz zobaczycie kolejne wystawy z wypchanymi zwierzętami, więc dlatego jeżeli nie jadacie mięsa, to wyłączcie ten film, bo on nie jest dla Was. Sama osobiście nie fascynuję się tym, że są zwierzęta powypychane, bo ze mnie jest taki zabójca jak z koziej dupy trąba. Tylko chodzi bardziej mi o to, że w sklepie jest tak pięknie wszystko poukładane, że to właśnie przyciąga kolejnych klientów do sklepu. I co? I powtórzę się po raz kolejny, jest to sklep myśliwski, który znajduje się w stanie Pensylwania.
No i już na sam koniec taką oto sobie bluzę zakupiłam na cieplejsze dni. Oczywiście super vlogerką to ja nie zostanę, bo ja nie potrafię trzymać stabilnie kamery i robić dzióbków, strupków, ale bluza jest ok. Następnie dokupiłam sobie do tego fajne ajcadaski, bo ja jestem ta właśnie kobieta ajcadaskowa, nie szpilkowa. <laughs> I na sam koniec pokazuję Wam piękne widoki Pensylwanii, także jeżeli będziecie gdzieś tam w okolicach, to serdecznie, ale serdecznie polecam Wam ten sklep.